Zanim zaczniemy, zasubskrybuj proszę kanał Podejrzani. A nawet jeśli już nas subskrybujesz, kliknij ikonę dzwonka i sprawdź, czy masz włączone wszystkie powiadomienia w YouTube. Dzięki temu będziesz mieć pewność, że nie przegapisz żadnych nowych materiałów, a przy okazji wesprzesz nasz rozwój. W ten sposób razem budujemy społeczność kanału Podejrzani.
Cześć, z tej strony Patryk Szulc. Kilka dni temu na lotnisku w Hamburgu, tuż przed wylotem do Zjednoczonych Emiratów Arabskich, zatrzymany został Patryk M., znany jako Wielki Bu. Był poszukiwany europejskim nakazem aresztowania w śledztwie dotyczącym zorganizowanej grupy przestępczej zajmującej się handlem narkotykami i kradzieżami samochodów. O Wielkim Bu w ostatnich latach w przestrzeni publicznej było głośno wielokrotnie. Jako o kibicu Lechii Gdańsk, o mężczyźnie skazanym za udział w porwaniu i związanym z trójmiejskim gangiem sutenerów, o zawodniku Federacji Freak-Fightowych, czy jako o znajomym prezydenta Karola Nawrockiego i posła Łukasza Mejzy. O Wielkim Bu w dzisiejszym materiale na kanale YouTube Podejrzani. Zapraszam.
35-letni dziś Patryk M. urodził się w Gdańsku. Jego dzieciństwo miało nie należeć do najłatwiejszych. Jako nastolatek został rugbystą Lechii Gdańsk. Trenował też boks. Był też oczywiście kibicem piłkarskiej drużyny Lechii. Wytatuował sobie nawet na ciele herb klubu. Na stadionie poznawał nie tylko innych kibiców, ale i tych, którzy wokół kibicowania budowali działalność przestępczą. Jako dziewiętnastolatek boks trenował, będąc podopiecznym Karola Nawrockiego, dzisiejszego prezydenta, a prywatnie również kibica Lechii. Sam Patryk M. przewodził już po pewnym czasie ultrasom Lechii. W międzyczasie zyskał pseudonimy Buła i Wielki Bu, głównie ze względu na swoje predyspozycje fizyczne. Ma 190 cm wzrostu i waży około 130 kg, a także umiejętności bokserskie. Kilka lat później Patryk M. miał prowadzić z kolegą punkty z automatami do gier, tak zwanymi jednorękimi bandytami i, jak twierdzi prokuratura, uczestniczyć w gangu sutenerów, czyli zarabiającym na cudzej prostytucji. Gang ten rozbito w lutym 2017 roku. Tak pisało o tym Centralne Biuro Śledcze Policji. Funkcjonariusze gdańskiego CBŚP zatrzymali w Trójmieście 6 osób, 4 mężczyzn i 2 kobiety. Tworzyli zorganizowaną grupę przestępczą zajmującą się sutenerstwem. Jak ustalili policjanci, grupa działała od 2011 roku w Trójmieście. Policjanci ustalili też, że na rzecz gangsterów pracowało przynajmniej 50 kobiet. W tym przypadku sutenerzy udostępniali prostytutkom lokale i zamieszczali ogłoszenia na portalach erotycznych. W zamian za to otrzymywali 50% zarobionych pieniędzy. Z prostytucji kobiet podejrzani osiągnęli minimum 240 tysięcy złotych nielegalnego dochodu.
Jak ustalili policjanci CBŚP, liderem grupy był Tomasz D., pseudonim Dworas, lat 27, który organizował przestępczy proceder, wydawał polecenia i nadzorował całokształt działalności. Funkcjonowały też tak zwane telefonistki, które odbierały telefony od klientów i kierowały ich pod adres, gdzie miała zostać wykonana usługa. W procederze działali również kierowcy ochroniarze. Ich zadaniem było zawiezienie prostytutki pod wskazany adres i odbiór pieniędzy za zamówioną usługę. Prokurator Pomorskiego Wydziału Zamiejscowego Departamentu do Spraw Przestępczości Zorganizowanej i Korupcji Prokuratury Krajowej w Gdańsku przedstawił zatrzymanym zarzuty związane z udziałem w zorganizowanej grupie przestępczej i czerpania korzyści z cudzego nierządu. Lider grupy usłyszał dodatkowo zarzut kierowania zorganizowaną grupą przestępczą. Zatrzymanym grozi do 5, a liderowi do 10 lat więzienia. Sąd tymczasowo aresztował lidera i jednego z członków grupy. Wobec pozostałych zatrzymanych zastosowano wolnościowe środki zapobiegawcze. W styczniu 2020 roku do sądu skierowano akt oskarżenia w tej sprawie. Objęto nim także Patryka M., pseudonim Wielki Bu. Szczegóły przekazała Prokuratura Krajowa. Prokurator Pomorskiego Wydziału Prokuratury Krajowej w Gdańsku skierował do Sądu Okręgowego w Gdańsku akt oskarżenia przeciwko 20 osobom, zarzucając im popełnienie łącznie 56 przestępstw, w tym m.in. udział w zorganizowanej grupie przestępczej czerpiącej korzyści z cudzego nierządu.
W toku śledztwa prokurator ustalił, że oskarżeni będący mieszkańcami województw pomorskiego i warmińsko-mazurskiego działali w okresie od listopada 2010 roku do marca 2018 roku. Śledztwo było prowadzone przez funkcjonariuszy Centralnego Biura Śledczego Policji w Gdańsku. Prokurator zarzucił oskarżonym udział w zorganizowanej grupie przestępczej, w tym 5 osobom kierowanie zorganizowaną grupą przestępczą kwalifikowane, czerpanie korzyści z cudzego nierządu, posiadanie narkotyków w postaci tabletek MDMA, kokainy oraz amfetaminy, a także nielegalne posiadanie broni palnej. Czyny te zagrożone są karą nawet do 10 lat pozbawienia wolności. Oskarżonym grozi również przepadek równowartości korzyści majątkowych osiągniętych z przestępstwa. Podstawą wszczęcia śledztwa był materiał dowodowy wyłączony z postępowania Prokuratury Okręgowej w Gdańsku, w którym kobieta świadcząca usługi seksualne zeznała, że grupa osób dopuściła się czerpania korzyści majątkowych z uprawiania prostytucji przez nią i inne osoby. Zebrane przez prokuratora dowody pozwoliły na ustalenie, że na terenie Gdańska i innych miejscowości województwa pomorskiego od listopada 2010 roku funkcjonowała zorganizowana grupa przestępcza, która czerpała korzyści z cudzego nierządu. Oskarżeni posiadali sieć kilkunastu mieszkań, wynajętych przeważnie na terenie Trójmiasta, w których świadczono odpłatnie usługi seksualne. Jak ustalił prokurator, pod kierownictwem Tomasza D., pseudonim Dworas, Patrycji H., Roberta K., Daniela G. oraz Patryka M. funkcjonowała schierarchizowana grupa działająca według ustalonego podziału ról. Ponadto w jej skład wchodziły telefonistki, kierowcy oraz ochroniarze, czerpiący korzyści majątkowe z prostytucji od co najmniej 24 kobiet. W charakterze telefonistek pracowały Ewa D., Patrycja H., Sonia K., Maja K. oraz Agata M., które obsługiwały kobiety trudniące się prostytucją poprzez umawianie ich z klientami, kierując ich do lokali należących do grupy. Klienci czerpali informacje o świadczonych usługach przede wszystkim z portali internetowych, na których ogłoszenia umieszczali członkowie grupy. Za usługę klienci agencji towarzyskiej płacili od 150 do 300 zł. Odpowiedzialni za ochronę lokali i pracowników byli Łukasz Eł i Michał Z. Natomiast za pozyskiwanie kobiet do pracy na rzecz grupy, niejednokrotnie przejmując je z innych zorganizowanych grup przestępczych, odpowiedzialni byli Kevin B. oraz Tomasz D., uprzednio karani za przestępstwa kryminalne zniszczenia mienia, kradzieży i pobicia. W skład grupy wchodzili również kierowcy wożący kobiety do klientów: Arkadiusz S., Robert K., Daniel G. i Paweł W., który ponadto nadzorował pracę nie mniej niż 20 kobiet. Wszystkie wymienione osoby miały świadomość uczestnictwa w zorganizowanej grupie przestępczej według ustalonego podziału ról. Łączny zysk grupy przestępczej z popełnionych przestępstw wyniósł około 3 100 000 złotych.
Podczas przeszukań osób, nieruchomości i ruchomości należących do członków grupy, funkcjonariusze Centralnego Biura Śledczego Policji ujawnili obecność środków odurzających i substancji psychotropowych określonych w ustawie o przeciwdziałaniu narkomanii oraz broń w postaci pistoletu Carreras RS-34 wraz z amunicją, na których posiadanie oskarżeni nie mieli wymaganego pozwolenia. Ponadto podczas przeszukania Daniela G. ujawniono przy nim dokument potwierdzający tożsamość innej osoby w postaci dowodu osobistego. Wobec 6 oskarżonych prokurator zastosował zabezpieczenia majątkowe na łączną kwotę ponad 830 tysięcy złotych. Sprawa gangu sutenerskiego być może długo nie wyszłaby na jaw, gdyby nie porwanie młodej kobiety, pracownicy jednego z punktów z automatami do gier, w które zamieszany był Wielki Bu. W głośnym reportażu Gazety Wyborczej opisano, jak ofiara została m.in. przykuta kajdankami do kaloryfera. Była przetrzymywana z oklejoną taśmą chustką na oczach czy zmuszona do założenia firmy jako słup. Według ustaleń śledczych Patryk M. miał brać bezpośredni udział w uprowadzeniu i uwięzieniu dziewczyny, do którego z dwoma kolegami użyli m.in. przedmiotu przypominającego broń oraz paralizatora. Powodem były powtarzające się braki w kasach punktów z automatami, w których pracowali pokrzywdzona i jej partner. Kobiecie udało się uciec z mieszkania, w którym ją przetrzymywano. Bezpośrednio po tym zdarzeniu, w kwietniu 2015 roku, Wielki Bu i jego kompanii wpadli w ręce funkcjonariuszy. Policja i prokuratura o zdarzeniu zostały powiadomione przez pokrzywdzoną kobietę, która była przetrzymywana w jednym z gdańskich mieszkań w celu zmuszenia jej oraz innej osoby do określonego zachowania. W okresie przetrzymywania zmuszono pokrzywdzoną m.in. do zarejestrowania na swoje dane działalności gospodarczej. Celem sprawców było również zmuszenie innej osoby do zapłaty 5000 złotych. Kobiecie udało się samej uwolnić. W procederze udział brało kilka osób. W wyniku intensywnie prowadzonych czynności w krótkim czasie od zdarzenia funkcjonariusze CBŚP w Gdańsku zatrzymali 3 osoby, w tym w dniu 29 kwietnia 2015 roku dwóch mężczyzn. Obu 30 kwietnia 2015 roku prokurator przedstawił zarzut popełnienia przestępstwa uprowadzenia osoby dla okupu. Wcześniej taki sam zarzut usłyszała kobieta w mieszkaniu, której przetrzymywana była pokrzywdzona. Podejrzani nie przyznają się do popełnienia zarzuconego im przestępstwa. Wobec obu podejrzanych prokurator skierował do sądu wnioski o zastosowanie tymczasowego aresztowania. Przestępstwo to zagrożone jest karą od 3 lat pozbawienia wolności.
Jeśli ten odcinek Was interesuje, kliknijcie teraz w prawym górnym rogu ekranu, a przeniesiecie się do listy wszystkich odcinków o podobnej tematyce na naszym kanale.
To właśnie wspomniana w policyjnym komunikacie podejrzana, w której mieszkaniu przetrzymywano ofiarę, powiedziała śledczym o tym, że co miesiąc musiała płacić Wielkiemu Bu 1000 złotych z tytułu świadczonych przez siebie usług seksualnych. To spowodowało późniejsze śledztwo w sprawie gangu sutenerów. Co do samego porwania, w październiku 2015 roku do sądu trafił akt oskarżenia. Wielki Bu i jego kompan twierdzili, że nie było to porwanie, bo pokrzywdzona zgodziła się na pobyt w mieszkaniu dobrowolnie, bo chciała odejść od swojego partnera, rzekomo uzależnionego od narkotyków. Obiecała też w ratach zwracać braki z punktu z automatami do gier. Firmę miała założyć na własne potrzeby, a Patryk M. i jego kolega podwieźli ją tylko do urzędu, bo nie posiadała własnego samochodu. Sąd nie dał temu wiary. Wielki Bu usłyszał w pierwszej instancji karę 3 lat pozbawienia wolności, prawomocnie zmniejszoną potem do 2 lat więzienia. Zaliczając pobyt w areszcie na poczet kary, Patryk M. odzyskał wolność od razu po ogłoszeniu orzeczenia, pod koniec 2016 roku. Już wtedy coraz głośniej w środowisku mówiło się o możliwym układzie Wielkiego Bu ze śledczymi. Raz, że jego bliski kolega o pseudonimie Balon, który zdecydował się na współpracę, w żaden sposób go nie pogrążył. Dwa, że wyrok za porwanie był wręcz symboliczny. Kilka lat później, w marcu 2022 roku, gdy sprawa gangu sutenerów wciąż pozostawała w toku, Patryk M. założył w Gdańsku firmę budowlaną. W maju wystąpił na gali bokserskiej Rocky Boxing Night, gdzie zremisował z dwukrotnym zdobywcą Pucharu Świata w kickboxingu Pawłem Strykowskim. Patryk M. szybko przeszedł do Federacji Freak Fightowych, stając się kontraktowym zawodnikiem Clout MMA. Odbył kilka walk i wszystkie wygrał. Swoją drogą w listopadzie 2024 roku, kilka miesięcy po ostatniej walce, Wielki Bu zasugerował, że przydałaby mu się kolejna konfrontacja, bo kończą mu się pieniądze. Pokazał wtedy w mediach społecznościowych stan konta, na którym było przeszło 7 milionów złotych. Jednym z najbardziej medialnych wątków w życiorysie Wielkiego Bu stała się wspomniana wcześniej znajomość z Karolem Nawrockim, historykiem, działaczem i byłym już prezesem Instytutu Pamięci Narodowej, a dziś prezydentem. W sieci sam Patryk M. publikował zdjęcia, na których występowali razem i to już po pobycie Wielkiego Bu za kratkami. Pozują z Karolem Nawrockim na stadionie Lechii Gdańsk, w kawiarni czy w siedzibie IPN-u. Sam Wielki Bu w rozmowach z mediami przyznawał, że zna się z Nawrockim od wielu lat, jeszcze z czasów, gdy wspólnie trenowali sporty walki. Twierdził, że ich znajomość miała przede wszystkim charakter sportowy, bez żadnych innych powiązań. Publikacja tych fotografii wywołała jednak ogromną burzę medialną i polityczną. Fakt, że osoba z taką przeszłością kryminalną, skazana za porwanie i związana z gangiem sutenerów, pojawia się publicznie obok tak ważnej postaci jak wtedy kandydat na urząd prezydenta, a dziś prezydent, odbił się szerokim echem.
Sam Karol Nawrocki w oficjalnych oświadczeniach starał się bagatelizować sprawę, podkreślając, że znał Patryka M. jedynie z dawnych treningów, a ich relacje nie mają obecnie żadnego znaczenia. Mimo to sprawa była wielokrotnie nagłaśniana w mediach, zarówno w prasie, jak i w telewizji, i stała się elementem debat dotyczących wiarygodności osób pełniących funkcje publiczne. Dla samego Patryka M. ta znajomość stała się sposobem na dalsze utrzymywanie się w centrum zainteresowania opinii publicznej. Chętnie komentował medialne doniesienia, publikował swoje wypowiedzi w internecie i odnosił się do krytyki, twierdząc, że przedstawiany jest w nieuczciwy sposób. Sprawa fotografii i medialnych kontrowersji doprowadziła do kolejnego etapu sądowych sporów, które Patryk M. rozpoczął z politykami. Najgłośniejsza była sprawa przeciwko senatorowi Krzysztofowi Kwiatkowskiemu z Koalicji Obywatelskiej. Kwiatkowski w jednym z publicznych wystąpień odniósł się do wizerunku Patryka M., wskazując, że znajomy Karola Nawrockiego był sutenerem. Wielki Bu uznał te słowa za naruszenie dóbr osobistych, bo skazano go za uprowadzenie, a nie sutenerstwo, choć proces w tej sprawie wówczas trwał. Domagał się przeprosin oraz 50 tysięcy złotych zadośćuczynienia. Ostatecznie sąd oddalił powództwo Patryka M. W uzasadnieniu podkreślono, że w ocenie sądu wypowiedź ta nie wykraczała poza granice dopuszczalnej krytyki ani nie przekraczała miary właściwej dla publicznego dyskursu. Dlatego też w ocenie sądu nie stanowi ona naruszenia dobrego imienia powoda. Za punkt wyjścia sąd wziął całokształt okoliczności i sylwetkę powoda, jego zachowanie i sposób kreowania się w mediach społecznościowych. Sam Wielki Bu nie pojawił się na procesie. Nie przestał jednak skandalizować. Opublikował m.in. zdjęcie z zagranicznych wakacji w towarzystwie posła Prawa i Sprawiedliwości Łukasza Mejzy, pisząc o sobie jako o przyszłym ministrze sportu. Z czasem Patryk M. trafił do policyjnej bazy poszukiwanych w związku z podejrzeniem udziału w zorganizowanej grupie przestępczej. Komunikat opublikowano w połowie sierpnia 2025 roku. Przełom nastąpił niespełna miesiąc później. Wielki Bu został zatrzymany na lotnisku w Hamburgu, skąd miał lecieć do Dubaju. Informacje o jego zatrzymaniu błyskawicznie obiegły polskie i zagraniczne media. Według relacji niemiecka policja działała na podstawie europejskiego nakazu aresztowania wydanego przez polski wymiar sprawiedliwości, a przy zatrzymaniu obecni byli także funkcjonariusze Centralnego Biura Śledczego Policji. Okoliczności zatrzymania były kontrowersyjne także ze względu na powracający kontekst polityczny. W sieci nadal krążyły zdjęcia Patryka M. z Karolem Nawrockim.
Głośno komentowano też jego słowa po zaprzysiężeniu Nawrockiego na prezydenta. Napisał wtedy: mam nadzieję, kumplu, że polityka cię nie zmieni. Po zatrzymaniu Wielkiego Bu w Hamburgu sprawą zajęła się prokuratura. W oficjalnych komunikatach podano, że wobec Wielkiego Bu sformułowano poważne zarzuty. Dotyczyły one przede wszystkim działalności w zorganizowanej grupie przestępczej, która miała zajmować się handlem narkotykami i kradzieżami samochodów. Śledczy zapowiedzieli podjęcie działań w celu ekstradowania Patryka M. do Polski, aby mógł formalnie usłyszeć zarzuty i w późniejszym czasie stanąć przed sądem. Z jednej strony zawodnik freakfightowy i influencer, a z drugiej skazany za porwanie, oskarżony o udział w grupie przestępczej, a potem poszukiwany przez policję i ostatecznie zatrzymany na podstawie europejskiego nakazu aresztowania w kolejnym śledztwie. Wielki Bu, wciąż obecny w mediach, stał się niechlubnym przykładem tego, jak prywatne znajomości mogą rzutować na życie publiczne. A jego nazwisko nieodłącznie kojarzy się już z tym, jak przenikają się światy sportu, przestępczości i polityki. To wszystko na dziś. Zapraszamy do oglądania kolejnych wydań tej serii. Do zobaczenia wkrótce. Czytał Maciej Marcinkowski.